Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam na imię Filip Liebersbach. Dziś w Statystyce dla psychologów porozmawiamy sobie o kwestionariuszach. Skupimy się na tym, jak obracać pytanie, jak obliczyć rzetelność skali przy użyciu alfy Cronbacha, jak sprawdzić rozkład, czy jest normalny, czy od niego odbiega oraz jak to wykonać w programie do analizy statystycznej. W dzisiejszym przykładzie będziemy używać kwestionariusza T I P I, Ten Item Personality Inventory. Jest to polska adaptacja kwestionariuszu, który składa się z dziesięciu pytań i mierzy wymiary Wielkiej Piątki: ekstrawersję, ugodowość, sumienność, stabilność emocjonalną oraz otwartość na doświadczenie. Jest to darmowy kwestionariusz, który mogą Państwo znaleźć w internecie. Jak zobaczymy, niektóre pozycje w tym kwestionariuszu muszą zostać obrócone. W każdym wymiarze jest po jedna taka pozycja z minusem, którą będziemy obracać. Dlatego jest to idealny kwestionariusz, żebyśmy nauczyli się, jak to robić. Jesteśmy w programie Jamovi. Obracanie pytań możemy zrobić na dwa sposoby. Na początku wybieramy zmienną, którą chcemy obrócić. W tym przypadku będzie to nasze pytanie szóste. Potem przechodzimy do zakładki Dane i klikamy Przekształcenie. Pojawi nam się takie okno. Jak widzimy, Jamovi pokazuje nam naszą zmienną przekształconą. Musimy dodać przekształcenie. Klikamy w ten brak i klikamy Utwórz nowe przekształcenie. Możemy to zrobić na dwa sposoby. W sposobie pierwszym najpierw zmieniamy nazwę naszego przekształcenia na R jeden, żeby było to nasze oznaczenie przypadku pierwszego i dodajemy warunki rekodowania. Jeśli mamy tak dodane warunki, możemy ustawić, że jeśli nasz source równa się na przykład siedem, to Jamovi zamieni tą wartość na jeden. Możemy dodawać więcej takich warunków dla każdej zmiennej. Wtedy ustawiamy każdą wartość, zamieniając ją odwrotnie. Możemy zrobić to też w drugi, szybszy sposób. Jeśli w naszym T I P I największą wartością jest siedem, to możemy od ósemki odjąć nasz source i wtedy uzyskamy wartości odwrócone. Czyli musimy odjąć o jednej wartości większej niż możliwa do zaznaczenia. Czyli piszemy osiem minus source i zamykamy. Jak zobaczymy, Jamovi automatycznie zmieni naszą nazwę zmiennej, dodając po myślniku nazwę naszego przekształcenia, w tym przypadku R dwa. Nasze przekształcenie wyszło dobrze. Jeśli chcemy przekształcić kilka zmiennych naraz, wystarczy je zaznaczyć, wciskając guzik kontrol. Wtedy możemy je zaznaczyć i zmienić poprzez kliknięcie przekształcenie i ustawiając przekształcenie na przykład R dwa.
Jak mamy już tak odwrócone pytania, możemy sprawdzić ich rzetelność. Żeby to zrobić, klikamy w czynniki, analiza rzetelności i w pozycjach testowych przerzucamy nasze pytania. Sprawdźmy jednak, co by było, gdybyśmy nie odwrócili naszych wartości. Jak widzimy, Jamovi jest na tyle mądrym programem, że pokazuje nam, że któraś pozycja koreluje ujemnie, to znaczy, że trzeba byłoby obrócić pytanie szóste. Możemy je zamienić, żeby sprawdzić, jaka wychodzi nam alfa Cronbacha. Wychodzi zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem. Co ciekawe, w Jamovi możemy łatwiej odwracać pozycję tylko na użycie do tej analizy rzetelności. Żeby to zrobić, klikamy w pozycje kodowane odwrotnie i przerzucamy sobie szóstkę. Jak widzimy, wychodzi nam taka sama alfa Cronbacha, jak podczas odwrócenia naszego pytania. Co ważne, taka pozycja odwrócona nie zapisuje się w naszym Jamovi, więc żeby zliczyć kwestionariusz, i tak musimy odwrócić te wartości. Pamiętajmy o tym, że to są wartości wygenerowane przez A I, dlatego ta alfa Cronbacha wyszła taka wysoka. Jednak w rzeczywistości, w zależności od tego, ile jest pytań, ta alfa Cronbacha może wychodzić różna. Warto pamiętać, że takim punktem granicznym jest zero przecinek sześć. Jeśli jest poniżej, takie narzędzie nie jest rzetelne. Jak zliczymy rzetelność, możemy ją opisać w tabeli. Opisujemy ją za pomocą wartości alfa. Ja pozwoliłem sobie zliczyć alfę Cronbachę dla trzech naszych wymiarów: ekstrawersji, sumienności i ugodwości. Zanim przejdziemy do sprawdzania normalności rozkładu, musimy zliczyć cały nasz kwestionariusz, to znaczy stworzyć wskaźniki dla poszczególnych wymiarów. Aby to zrobić, po pierwsze musimy zaznaczyć ostatnią kolumnę, po drugie klikamy w dane, oblicz i pojawi nam się nowe okno. Jeśli ono się nie otwiera, trzeba kliknąć dwa razy w nową zmienną. Możemy nadać jej nazwę, na przykład ekstrawersja. Teraz możemy wpisać tutaj albo z palca, albo przez kliknięcie do F naszą wartość T P podłoga jeden, klikamy dwa razy i możemy dodać wartość naszą T P sześć. Ważne, że musimy dodać wartość odwróconą. Jeśli w naszych nazwach mamy spację, musimy brać nazwy zmiennych w cudzysłów. Jeśli mamy dużo zmiennych, może być to problematyczne, żeby wypisywać tyle plusów. Wtedy możemy użyć takiej formuły jak sum. Pozwala ona nam wtedy sumować dane, które są wypisywane po przecinkach. Możemy sobie z powrotem dodać zmienną T P jeden i po przecinku T P sześć R dwa. Jak widzimy, zliczy nam się nasz poziom ekstrawersji. Normalność rozkładu. Jeśli mówimy o normalności rozkładu, możemy rozmawiać o dwóch testach: Shapiro-Wilka i teście Kolmogorowa-Smirnowa. W zależności od tego, ile mamy osób badanych, będziemy używać albo testu Shapiro-Wilka, albo Kolmogorowa-Smirnowa. Ważne jest to, że w tabelach używamy różnych symboli jako skróty wartości tych testów. Jak może wyglądać taki przykładowy opis dla testów normalności rozkładu? W tym przypadku dla Kolmogorowa-Smirnowa, ponieważ jest tu litera D. Jak mamy już tak policzoną ekstrawersję, możemy sprawdzić dla niej normalność rozkładu. Żeby to zrobić, klikamy w Eksploracja i statystyki opisowe. Do zmiennych przerzucamy sobie naszą ekstrawersję. Jak zobaczymy, w zakładce Statystyki mamy normalność. W podstawowej wersji Jamovi mamy tylko test Shapiro-Wilka. Zwykle może być on dla nas wystarczający. Jednak jeśli chcemy dostać test Kolmogorowa-Smirnowa, musimy doinstalować sobie dodatkowy moduł. Więc zaznaczmy sobie test normalności rozkładu według testu Shapiro-Wilka. Zobaczymy, że wyświetlają nam się wartości. Mamy wartość W oraz wartość P. Jeśli jednak chcemy wykonać test Kolmogorowa-Smirnowa, musimy w górnym prawym rogu kliknąć moduły, Biblioteka Jamovi i w dostępnych musimy znaleźć taki moduł jak More Tests. Jak nam się on wyświetli, możemy na górze wpisać, klikamy Zainstaluj. Jeśli on zostanie zainstalowany, możemy zamknąć to okno i nie klikamy w eksplorację, a klikamy w testy T, test T dla jednej próby, wrzucamy sobie tutaj ekstrawersję i zaznaczamy w weryfikacji założeń test normalności. Jak zobaczymy, mamy tutaj nasz test Kolmogorowa-Smirnowa. Ja pozwoliłem sobie policzyć wyniki testów normalności rozkładu dla ekstrawersji, sumienności oraz ugodowości. Jeśli mamy wartość powyżej zero przecinek zero pięć, rozkład jest normalny, a wynik nie jest istotny statystycznie. Wtedy musimy używać testów parametrycznych. Jeśli jednak P jest mniejsze od zero przecinek zero pięć, oznacza to, że rozkład jest nienormalny, a wyniki są istotne statystycznie. Oznacza to, że w dalszej części pracy będziemy musieli używać testów nieparametrycznych. Oprócz tego dla kwestionariuszy musimy podać statystyki opisowe. Jeśli ktoś z Państwa był uważny, mógł zobaczyć, że w oknie Eksploracja, które użyliśmy do normalności rozkładu, pojawiły się także statystyki opisowe. Średnia, mediana, odchylenie standardowe, wartości minimum i maksimum, skośność i kurtoza. Możemy w drugi sposób opisać sobie te wartości. Na dziś to tyle. Życzę Państwu powodzenia.